Co musimy zrobić przed tym, jak uruchomić reklamę? Pierwsze to wyraźnie określić ten cel reklamy, który teraz mamy. Tak? Czyli co chcemy zrobić? Chcemy przeprowadzić research, znaleźć słowa kluczowe, za którymi będziemy sprzedawać się, zbadać, czy nasz listing jest dobrze zoptymalizowany, treść odpowiada, zdjęcia są na tyle dobre, że ludzie będą klikać i kupować. Jesteśmy na launchingu, czyli zresearchowaliśmy nasz listing i aktywnie, bo czasami bywa tak, że na pierwszym etapie po prostu chcemy przetestować listing. Tak? I wtedy uruchamiamy kampanię reklamową na 2, 3, maksymalnie 5 dni. I tylko po zebraniu pierwszych statystyk decydujemy, czy robimy launching, czyli dalej puszczamy pełną parą budżet i reklamę, czy wstrzymujemy się i musimy na przykład zmienić całkiem zdjęcia lub zebrać dodatkowo jakieś tam dwa lub trzy, no tam dwie, trzy dychy opinii, tak, jeszcze trzeba zebrać. Może być tak, tak? I tylko wtedy po optymalizacji listingu wracamy się do reklamy i ruszamy już pełną parą. Tak? Może być tak. Albo już u Was jesteście po launchingu i potrzebujecie ranking i macie jakąś określoną listę słów kluczowych, za którymi chcecie uzyskać dobre pozycje. Albo już po prostu chcecie zwiększyć sprzedaż i wspieracie to. Pierwsze, wyraźnie określicie swój cel. Drugie, ustawcie budżet, który na to udzielacie, w zależności od tych wybranych celów na pierwszym etapie. Co to będzie? To będzie jakaś fiksowana kwota dzienna, którą jesteście w stanie wydawać na reklamę i będziecie chcieli uzyskać co od tego? Maksymalnie tanie kliknięcia lub jaki cel chcecie zrealizować z tym budżetem. Albo nie patrzycie na kwotę i waszym celem jest ilość impressions i wydzielacie taki budżet, którego by stało na to, żeby reklama była pokazywana 24 godziny na dobę z maksymalną ilością wyświetleń tej reklamy. Albo z jakąś określoną ilością, na przykład wam na 100% zgodnie do waszych wymóg, bo nie zawsze możliwości produkcyjne odpowiadają potężności niszy. Nisze czasami bywają na tyle głębokie, że produkcja towaru nie jest w stanie spełnić wymóg tej niszy. I wtedy musimy ograniczać budżet reklamowy i ilość wyświetleń tej reklamy, aby zdążyć dostarczać kolejne partie towaru i nie pozostawać się out of stock. I wtedy też to określamy, jaką ilość wyświetleń chcemy uzyskać i pod to stosujemy swój budżet.
Albo na których miejscach wyświetlenia chcemy się znajdować z naszą reklamą i wtedy patrzymy, ile kosztują nam kliknięcia na tych pozycjach i udzielamy i planujemy ten budżet. Bo nie ma nic gorsze niż ruszyć z kampanią, mając na myśli, że ok, na tydzień powinno mnie stać, a za tydzień już będę reklamował się z zysków, które będę otrzymywał od tej reklamy. To jest błędna strategia, która niczemu nie służy. Trzeci moment to zoptymalizować treść listingu do zebranych słów kluczowych. Można oczywiście do tego podejść tak spokojnie. Najpierw ruszyć z reklamą, zrobić research, za którymi słowami kluczowymi was kupują i tylko potem optymalizować treść. Jednak nie polecam tego robić. Najpierw polecam zebrać jądro słów kluczowych i dopiero później już testować reklamę, czy Amazon rozumie wasz listing. Za tymi słowami uzyskujecie sprzedaż. I przed tym, jak to zrobić, warto by sprawdzić, czy indeksuje się wasz listing według tych słów kluczowych. Bo gdy będziecie robili reklamę na słowa kluczowe, które nie są indeksowane w waszym listingu, to może być nawet reklama da wam jakąś sprzedaż, natomiast to nie będzie miało wpływ na wasz ranking organiczny. I wtedy to znaczy, że no na przykład, że no nie wiem, korzystacie tylko z 10% potężności, które możecie uzyskać od tego narzędzia, a 90% po prostu ignorujecie. Dlatego optymalizacja treści listingu jest konieczną. Tak? Tak samo sprawdźcie pod optymalizacją treści, jeszcze mam na myśli minimalną, niezbędną ilość opinii na waszym listingu, która pozwoli wam sprzedawać się. Można to zweryfikować po researchu, tak? Gdy myślicie, że wam staje opinii na waszym produkcie, uruchamiacie reklamę, patrzycie. Czy można uruchomić reklamę bez opinii? Można, natomiast czymś trzeba rekompensować to, że nie posiadacie opinii jeszcze na ten produkt. Bo produkt nie będzie wywoływał zaufania u klientów, gdy na nim nie ma opinii, nie ma gwiazdek. Albo tych opinii tam 2 lub 3. Rekompensować taką małą ilość opinii albo zerową ilość opinii można tylko w jeden sposób. Atrakcyjną ceną, mega rabatem. Ponad 60% zwykle dajemy kupon rabatowy, który będzie wyświetlony na samym listingu. Istnieje taka opcja stworzenia kuponów, nie kodów rabatowych, a kuponów, które wyświetlają się na listingu. I to w niektórych przypadkach, to trzeba badać na etapie researchu, może pozwolić nam dobrze sprzedawać nawet bez opinii na początku. Gdy dostajemy te pierwsze opinie, no to wtedy obniżamy i w ogóle rezygnujemy z tego kuponu. Natomiast na początku można go używać i to jest naprawdę skuteczna strategia, jak dostać pierwsze sprzedaże, które później będą w stanie nam dać pierwsze opinie na samym początku, za pomocą połączenia dwóch narzędzi: potężnej reklamy i potężnego rabatu. Tak? Wtedy Amazon to dobrze odbiera, idą nasze pierwsze opinie i to nam tak samo daje możliwość takiej promocji, takiego launchingu produktu. Kolejna rzecz, którą trzeba zrobić, oczywiście trzeba, żeby te wszystkie klucze, za którymi będziemy reklamowali się, żeby one znajdowali się w treści waszego produktu, żeby można było właśnie nie tylko za reklamą sprzedawać, a jeszcze i wyciągać ich, nasz produkt za tymi słowami na dobre pozycje. Kolejny moment to sprawdzenie kategorii. Niedawno stworzyłem gdzieś 2 tygodnie lub 3 tygodnie temu, już nie do końca pamiętam, pokazałem na przykładzie w krótkim filmiku, jak nieodpowiednie wybrana kategoria dla swojego produktu powodowało to, że reklamowaliśmy za niby słowa kluczowe są odpowiednie, natomiast konkurencja w ogóle nie jest odpowiednia. Zamiast tego, żeby pokazywać towar wśród towarów, które dotyczą dekoracji wnętrz, pokazywali nas w towarach biurowych, tak? I powodem tego była nieodpowiednia kategoria, do której był dodany towar. W reklamie to ma znaczenie. W rankingu organicznym to może nie mieć znaczenia, natomiast w reklamie kategoria, do której jest dodany wasz produkt, ma znaczenie. I szósty etap to przed uruchomieniem nawet automatycznej kampanii warto zebrać nie tylko dobre słowa kluczowe, za którymi chcemy pokazać reklamę, a zebrać tak zwane negative keywords, negatywne słowa kluczowe, za którymi nie chcemy pokazywać naszej reklamy. Są dwie strategie. Pierwsza, najpierw uruchomić reklamę, zobaczyć, za którymi słowami nas reklamują i stąd wybrać te nieodpowiednie słowa kluczowe, które możemy dodać do negative keywords, lub można najpierw zebrać te negatywne słowa kluczowe i tylko dopiero później uruchomić reklamę. To pozwoli mniej wydawać kasy, spalać kasy na te słowa, które nie będą dawali nam sprzedaży. O tym dzisiaj jeszcze pokażę i tematu negatywnych słów kluczowych u nas poświęcony cały moduł w naszych warsztatach, ponieważ to jest sposobem zarządzania budżetem. To jest sposobem obniżenia kosztów, aby ta reklama, żeby te pieniądze, które wydajemy, nie były wysadzone w powietrze, tak, na opalenia kosmosu, <laughs> a żeby to naprawdę było skutecznym.